Hi. Wiele osób się mnie pyta, jak to się stało, że zmieniłam swoją karierę i z profesora elektroniki i z, z wyznawcy tradycyjnej medycyny nagle przestawiłam się na pomoc ludziom, na odbudowanie stawów, na to, żeby żyli do końca życia bez lekarstw i bez y, operacji. To wszystko zaczęło się dlatego, że mój mąż miał problem z, ze swoim ramieniem i szukaliśmy rozwiązania. Mój mąż nie mógł podnieść ręki, lewej ręki bez pomocy prawej ręki. Um, miał, żył w stałym bólu, nie mógł spać w nocy bez środków przeciwbólowych. A gdy poszedł do lekarzy, to lekarze powiedzieli mu, że no niestety jego ramię już jest tak zniszczone, że się nie nadaje na jakąkolwiek operację. Jedynie możliwość to będzie całkowita wymiana ramienia, bo jeżeli się na to nie zdecyduje, to będzie żył w bólu do końca życia. Mąż bardzo lubi sport i się zapytał, czy mógł, czy jeżeli on się zdecyduje na tą wymianę stawu, czy będzie mógł pływać na nartach wodnych, czy będzie mógł pracować w ogrodzie ze swoimi narzędziami um, i tak dalej. A oni powiedzieli absolutnie nie. Jeżeli się zdecyduje, to musi być bardzo ostrożny, bez żadnych y, ostrych ruchów, bo żeby nie zniszczyć tego sztucznego stawu. No to on się na to nie zdecydował, a ból był okropny i coraz bardziej go bolało. Całe szczęście, że y, mieliśmy sąsiadkę Elizabeth, która y, powiedziała mu, żeby zastosował metodę, którą ona zastosowała, dlatego że to była jedyna metoda, która jej pomogła. Elizabeth się urodziła z artretyzmem i pomimo tego, że pochodzi z dosyć bogatej rodziny amerykańskiej um, i próbowała wszelkich metod, które są dostępne w da- na, na rynku, na to, żeby przyhamować albo chociaż, albo może nawet i odwrócić tą chorobę, to jej się to nie udało. Niektóre metody działały na początku, a potem przestawały, a niektóre metody w ogóle nie działały. Także już jak po, po pięćdziesiątce już miała wymienione oba stawy biodrowe i siedziała na wózku inwalidzkim, czekała na wymianę kolan, kiedy jej masażysta powiedział: Elizabeth, spróbuj ten nowy y, suplement, bo mam niesamowite y, wyniki z wieloma moimi pacjentami.
Elizabeth była bardzo sceptyczna, bo mówi, ja już próbowałam wszystko, co jest na rynku i nic nie działało. Ale jak się dowiedziała, że to jest produkt kompletnie naturalny, że nie ma żadnych skutków ubocznych, mówi, dobrze, daj mi, spróbuję. I była zaskoczona, jak po czterech miesiącach mniej więcej tak jej się poprawił stan, że skasowała swoją wymianę kolan. Zaczęła normalnie chodzić. Po pół roku ból zaczął drastycznie ustępować, a po roku już mogła normalnie chodzić. Także ona przyszła do mojego męża, mówi, Allen, spróbuj to, bo to jest naprawdę dla mnie była rewelacja. Mój mąż jest sceptyczny, powiedział, że to jest niemożliwe, że lekarze mu powiedzieli, że y, musi mieć wymianę i że nic mu nie pomoże. No ale ponieważ tej wymiany nie chciał, to mówi, dobrze, spróbuję, na pewno nie zadziała. Pierwszy miesiąc rzeczywiście nic nie działało. W drugim miesiącu ból się jeszcze pogłębił. On ledwo wytrzymał, tak ten ból był mniej więcej dwa tygodnie. Ale wiedział, że jeżeli coś się tam dzieje, no to tylko musi poczekać na rezultat i że możliwe, że się coś od, rzeczywiście odbuduje. I w trzecim miesiącu nagle mnie zawołał do kuchni i mówi, zobacz, przez pomyłkę wziąłem ręką tą, którą nie mogłem ruszać, mleko z lodówki. To jest niesamowite. Zaczęło, zaczęła moja ręka pracować. Po pół roku już mógł robić podciągania na rękach i pompki. A po roku powiedział mi, słuchaj, ja mam praktycznie nowe ramię, to jest niesamowite. To, co się mnie stało, to jest istny cud. My mamy obowiązek pomóc innym ludziom. Weź, ty jesteś naukowcem, weź to przestudiuj, zobacz, dlaczego ta metoda działa, a tyle innych metod na rynku nie. I od tego się wszystko zaczęło. Ja wzięłam, zaczęłam, przejrzałam badania kliniczne, zaczęłam się tym bardzo interesować i do tego spotkałam doktora Brady, który, który był jednym z najlepszych ortopedów tutaj na Florydzie. Przeprowadził ponad dziewięć tysięcy operacji i któremu jestem naprawdę bardzo wdzięczna, bo on mnie praktycznie wszystkiego nauczył. To, co dzisiaj wiem, to bardzo dużo rzeczy właśnie wiem od niego. Właśnie doktor Brady Poświęcił wiele czasu na to, żeby przestudiować ten preparat i żeby zobaczyć, dlaczego on działa. I tak jak mówię, on mnie wszystkiego nauczył. Także dzięki niemu rozwinęliśmy tą metodę i dzisiaj możemy pomóc bardzo wielu osobom, żeby powróciła do, dla nich mobilność i żeby pomóc im w odbudowie ich stawów. No i wtedy, kiedy ja się już przestudiowałam wszystko, już rozumiałam, dlaczego ta metoda działa, to posz-, powiedzi-, po-, poszłam do tego Instytutu Ortopedii, gdzie powiedziano mojemu mężowi, że on ma tylko dwa wyjścia, że albo będzie musiał, że ramię jest za bardzo zniszczone, że albo będzie musiał wymienić to ramię, albo będzie żył w bólu do końca życia. I spotkałam się z dyrektorem i powiedziałam, że panie dyrektorze, znalazłam trzecią metodę i chciałabym tutaj przeprowadzić wykład, po prostu, żeby poinformować ludziom, że mają trzecie wyjście. On powiedział, że no niestety oni są w ogóle tym nie zainteresowani. Oni zajmują się tylko i wyłącznie wymianą stawów, czyli operacjami albo y, przepisywaniem leków i nie są zainteresowani żadnymi innymi metodami. Także to, ten moment, to był ten moment, który mnie zmobilizował do tego, żeby zacząć informować ludzi, wszystkich, którzy tylko chcą słuchać o tym, że mają trzecią metodę. Ta metoda nie jest prosta. Ta metoda wymaga wiele, to jest cały system. To nie jest to, że ja sobie wezmę jakąś pastylkę, usiądę przed telewizorem i wszystko mi przejdzie. Nie. To jest cały system. Trzeba włączyć do tego ćwiczenia, trzeba włączyć do tego odpowiednie jedzenie, trzeba włączyć do tego odpowiedni system myślenia, redukcja stresu. No ale najważniejsze suplementacja, bo nasz organizm może się sam odbudować, ale potrzebuje odpowiednie warunki do tego, żeby mógł to zrobić. Także jeżeli kogoś z Was interesuje, w jaki sposób odbudować stawy, w jaki sposób y, y, odbudować tkankę łączną i w jaki sposób przy okazji wyglądać co najmniej dziesięć lat młodziej, to bardzo proszę, skontaktujcie się z nami i my chętnie pomożemy.
Ostatnie dziesięć lat poświęciliśmy na to, żeby udoskonalić tą metodę i w tej chwili naprawdę metoda działa. My odbudowujemy, nie tylko pomagamy odbudować stawy, jak i jelita, jak i oczyścić organizm, czy przynajmniej ten system trawienny, żeby to wszystko działało optymalnie razem. Także dziękuję bardzo i czekam na komentarze, czekam na ewentualnie kontakt. Dziękuję.